To, co właśnie widzicie, to kilka godzin moich zmagań z ziemniakami. Jest to konieczne do zaczęcia gry, tym bardziej, że nagroda to około 50 tysięcy, więc łatwy zarobek. Tak na początku myślałem i bardzo się myliłem. Ale to zobaczycie, oglądając odcinek. Więc zacznijmy od początku, kiedy to postanowiłem, że celem drugiego odcinka będzie wybudowanie prowizorycznego gospodarstwa i wymyślenie sposobu na zarobek. Do pierwszego punktu są potrzebne pieniądze i stąd ten kontrakt, więc zapraszam do oglądania. Jednak aby zrobić kontrakt w jak najkrótszym czasie, podzieliłem sobie pole na kawałki, które będę po kolei robił. Zaczynając od narysowania pola 106 i pokolorowania go, aby bardziej oddawał głębię uczuć artysty, który oddaje się sztuce, malując pole piękne niczym kwiaty na łąkach. Następnie fioletowym kolorem wyznaczyłem linię, a czerwone obszary to kawałki pola z ziemniakami, które będę robił w ustalonej kolejności, aby się nie pogubić, a przede wszystkim, żeby praca była szybsza i bardziej efektywna. Teraz zobaczymy to w praktyce.
Może wam się teraz wydawać, że kontrakt zajął mi od godziny do dwóch, ale zapewniam was, że nawet nie byliście blisko, jeśli tak uważaliście. Zbieranie ziemniaków na tak wielkim polu po 3 godzinach było dla mnie koszmarem do tego momentu, aż wysypałem ostatnią przyczepę. Na dodatek zarobiłem dodatkowe 6000 za ziemniaki, które zostały, z czego wyszedłem na plus po tym, gdy musiałem uzupełnić paliwo w kombajnie. Cały ten kontrakt zajął mi aż 5,5 godziny, ale za 50 tysięcy myślę, że było warto. Na koniec, aby wypełnić cel odcinka, zbudowałem gospodarstwo oraz kupiłem ciągnik, wykorzystując cały mój budżet. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, pamiętajcie o celu 100 subskrypcji, lecz w związku z tym, że pierwszy film wstawiłem dopiero w połowie marca, to czas na to przedłużam do końca kwietnia. Co do wymyślenia sposobu na zarobek, to zobaczycie go w następnym odcinku, ponieważ muszę zarobić na pewne narzędzie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.